Oto najbardziej szalone miejsce w rozdziale numer 7. Jak widzicie, mamy tutaj znak nie deptać trawnika. No i jak wiecie, nieraz skończyło się to w różny sposób. No i zobaczmy, co stanie się teraz. Wy zostawcie łapkę w górę i oglądajcie ten film do samego końca, bo jest tutaj o wiele, wiele więcej. Patrzcie się, co się dzieje. Nic nie robię. Nie róbcie tego. I dokładnie tak, w dzisiejszym odcinku sprawdzimy wszystkie sekrety rozdziału numer 7 Fortnite. Sprawdzimy tajemnicze sejfy, znajdziemy meteoryt siódemki, a co najważniejsze, pokażę wam tajemną lokację z fioletową kostką Kevina, która wróciła. Podobno na tym kole możemy jeździć. Także jeśli chodzi o działanie tego koła, to okazuje się, że gdy do niego podejdziemy, możemy na nim jeździć. W sensie możemy jeździć na diabelskim młynie. I teraz patrzcie się, co tutaj się dzieje. Zobaczcie, co się dzieje u samej góry. Jesteśmy u samej góry, klikacie spację. Także można powiedzieć, że jest to nowa, tajemnicza opcja, dzięki której możemy przemieszczać się po mapie. Podobno na Dziwnokrainie mamy tajemniczą minigrę. I z tego co wiem, to jest w niej nielimitowany lód. Także jedyne co musimy zrobić, to podejść dokładnie do tej gierki tutaj i możemy ją rozpocząć. Patrzcie, zaczynam, proszę bardzo. I naszym celem, właśnie pytanie, co jest naszym... A, naszym celem jest zbijanie tych białych postaci. Mamy 4 punkty. No dawać, dawać tutaj kolejne. Dawajcie, mamy raz, dwa, trzy, cztery. Proszę, ej, no pięknie mi to idzie. Zobaczymy, co się stanie, jak ten timer minie, więc raz, dwa, trzy, cztery, 5, mój wynik to 14. Raz, dwa, dajmy więcej, bo prawdopodobnie z tego działka nam zaraz wyleci lód. Mamy 20, 5 sekund zostało. No zobaczmy, co dostaniemy dzięki temu. Czy w ogóle coś dostaniemy? Okej, nasz wynik 25, tak jak mówiłem. Słuchajcie, zróbmy jeszcze tutaj większy wynik. I mamy tak, beczkę, beczkę i bardzo dużo złota. Podobno również na tej lokacji mamy działko, które strzela lutem i działa to jak skrzynia. Jak widzicie, na samym środku mamy działko, które świeci się, dosłownie świeci się na złoto. I jak słyszycie, mamy tutaj dźwięk skrzyni. Jeśli chodzi o aktywację, mamy napisane zapal ląd. Także słuchajcie, ląd mamy tutaj i no niech coś da dobrego. Jakiegoś mityka. Uwaga, mamy to. I tak jest, tak też się stało, tylko czekajcie, czy ja tutaj naprawdę dostałem zieloną strzelbę? Jestem ciekaw, czy ten lód jest jakoś losowy. Jestem jeszcze ciekaw, czy możemy tego użyć ponownie. No niestety, ale nie możemy. Ale spokojnie, spokojnie, spokojnie. Mamy jeszcze drugie działko i zobaczmy, co tym razem. Co tym razem? Dajcie coś fajnego. Ty no, jak to jest, że ja tu jakieś zielone rzeczy dostaję? Ale jest jeszcze jedno działko, które jest dokładnie w tym miejscu i może coś teraz. No dajcie, dajcie mityk, dajcie mityk. No teraz dostałem niebieski przedmiot, więc jak widzicie, pewnie jakaś szansa na fioletowe złote jest. Ale jeśli chodzi o działko, jest naprawdę mega fajne. Podobno do gry został wprowadzony nowy środek transportu i chodzi tutaj dokładnie o pontony. Jak widzicie, przede mną są pontony. Jak pewnie byliście kiedyś w parku wodnym, no to można tymi pontonami tutaj pływać. No i okazuje się, że pontony są. I teraz was zaskoczę, bo pewnie jeszcze tego nie widzieliście, ale Ty, możemy je popchnąć, tylko musimy je popchnąć w dobre miejsce. I czekajcie, ja na nie... <laughs> Co tu się dzieje? Ja na nie wsiadam i możemy po prostu pływać tym pontonem. No, szczerze, mocno mnie to zaskoczyło, że tak to działa. No co chyba najważniejsze, czyli powrót fabuły. Słuchajcie, mamy bardzo ciekawą rzecz na mapie. Mamy meteoryt i to nie jest wszystko. To jest, to pamiętacie, jeśli graliście w pierwszym rozdziale, a nawet jeśli nie, no to bardzo dobrze znacie tą historię. Nie da się tego zniszczyć w żaden sposób i co ciekawe, patrzcie się, co jest jeszcze tutaj. No słuchajcie, fabuła, mam nadzieję, że dostanie drugie życie. Do gry wróciła mechanika tablic i powiem wam od razu, tablice są totalnie zepsute. Popatrzcie, gdy do nich podejdziemy, okazuje się, że mamy do odebrania zadania. Ja mam teraz zadanie, tworzę w pobliżu kilka zakopanych skrzyń, które zawierają tylko złoto. Uderz w nie kilofem i wykop, by zgarnąć łup. Więc ja tutaj odbieram, dziękuję bardzo. I zobaczcie, to nie są takie skrzynie, jak myślicie. Być może już oglądaliście odcinek, który dzisiaj wrzuciłem, ale lecimy dokładnie tam. Po minimapie możecie zobaczyć gdzie. Mamy skrzynkę i patrzcie się, jaka skrzynia tu zostanie wykopana. I ta skrzynka, no wiecie, kiedy była ostatnio, bardzo, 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 bardzo dawno temu. I patrzcie się. Mamy tutaj 750 złota. Lecimy jeszcze na drugą i zobaczymy, czy to złoto jest randomowe. Jestem już obok drugiej skrzynki. Okej, widzę ją przed sobą. I właśnie co do złota, no to jak wiecie, złoto się teraz nie zapisuje. Okej, bierzemy skrzynkę, otwieramy ją. I to złoto po prostu wyskakuje. No pięknie to wygląda. 750, czyli dokładnie tyle samo. Podobno dokładnie w tym miejscu mamy ukryte przejście. Jak wiecie, mamy tutaj kawałek punktu zerowego, które jest tutaj trzymane poprzez jakieś urządzenia. I mogłoby się wydawać, że nie ma tutaj nic takiego, a okazuje się, że gdy wlecimy dokładnie w to miejsce, to pęka tutaj szyba i trafiamy do tajemnego pomieszczenia, w którym mamy różne tunele i z tego co wiem, to tutaj gdzieś powinien być teleport. A, ty, to da się nawet wejść w ten sposób w to miejsce. To ciekawe, nie wiedziałem. Ale gdy zejdziemy trochę głębiej... O, zejdźmy jeszcze tutaj, chyba to będzie w tym miejscu. Tak, dokładnie tak. To okazuje się, że w tym miejscu mamy do użycia taką łapkę. Gdy do niej podejdziemy, jej użyjemy, to wyśle nas w totalnie inny punkt na mapie. Patrzcie, byliśmy tutaj, a jesteśmy tutaj. No, trochę to troluję, ale no 370 metrów dalej nas przeniosło. I zobaczcie, gdy wrócimy, to dostajemy taki przedmiot, którym możemy otworzyć mini safe. Wow. O, i zobaczcie, i ten safe jest dokładnie w tym miejscu. Otwieramy go. A, i taka skrzyneczka wylatuje. Let's go. No i w sumie mamy dwa przedmioty znowu. W zależności w którym kierunku tego użyjecie, w tym kierunku polecicie, więc ja używam teraz w drugim kierunku i powinienem się pojawić, no prawie, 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 ale pojawiam się w strefie tym razem. Jesteśmy w stanie rozwalić balon. Przed nami balon miśka i teraz będziemy do niego strzelać, no i zobaczymy, co tutaj się stanie. Ej, on ma tylko 1800, to drzewa mają więcej, jak widzieliście. Co się stanie teraz?
Jak drzewo ma więcej niż balon? Podobno mamy dostać mini event na mapie. Jak widzicie, mamy tutaj pewną lokację, nad którą mamy timer i mamy tutaj odliczanie 12:57, więc od wtedy, kiedy ja to nagrywam, to powinna być bodajże 20 i o godzinie 20 dokładnie w tym miejscu ma zostać coś odpalone, więc wejdźmy tutaj do środka. Zobaczmy, może tutaj jest jakoś napisane, co to będzie. Dobra, to może darujmy sobie i wejdźmy do środka. Okej, otwórzmy i prawdopodobnie tutaj zostanie wyświetlony, nie wiem, jakiś filmik, coś w tym stylu. Tutaj już niektórzy czekają, jak widać. Pewnie to są przyszłe pety, w sensie, które będziemy mogli kupić. O, tutaj też ziomek leży. Także coś mamy dostać tutaj o 20. Co to będzie? Zobaczymy. Podobno działko błyskawicowe ma tajemne właściwości. Zobaczcie, chodzi tutaj dokładnie o to, że to działko bije w kilka rzeczy naraz. Jak ja je wezmę do ręki i będę strzelał do boksa, w którym ktoś siedzi. Zobaczcie, jak teraz bijemy w jedną ścianę i bijemy obok, to okazuje się, że te promienie odbijają się w naszego przeciwnika. I niektóre struktury również dostają. Zobaczcie, tutaj mamy 12, więc zróbmy to jeszcze raz. O, niestety, ale ta nie została, ale no sami zobaczcie, to się odbija i przeciwnik dostaje od nas damage. Także wygląda to ciekawie. Podobno to działko jest naprawdę mocno zepsute. Bo nie dość, że mamy to, co dopiero wam pokazałem, to w dodatku to działko, zobaczcie, jak szybko zadaje damage. Ja teraz tego używam. I nie dość, że od razu bije dwa razy tyle, w sensie po odbiciu wcześniej działało to co 5, to teraz bije to, nie wiem dlaczego tam było po 11 i 9, ale postarajmy się wycelować w głowę. Nie, w głowę działa dokładnie tak samo i cały czas, no sami widzieliście, tylko co ciekawe, pokazywało to cały czas na niebiesko, ja myślałem, że on ma potkę, więc tutaj mamy chyba taki efekt graficzny. Podobno drzewa mają teraz niesamowitą ilość HP. I w sumie w ogóle się nie dziwię, bo zobaczcie, jakie one są wielkie. Więc podejdźmy do tego drzewa i zobaczcie, co tutaj się dzieje. Podchodzimy do niego i jest ono naprawdę olbrzymie. I zobaczcie, ma ono na tą chwilę 2000 HP. Tylko ja mam takie pytanie, Epic Games. Jeśli to ma 2000 HP tutaj, to dlaczego to nie daje dużo maców, tylko i wyłącznie 80? No ale sami zobaczcie, 2000 HP. Do gry zostali dodani nowi bossowie i jeden z nich to Brutus. Także ja teraz eliminuję tutaj Brutusa jak najszybciej, chodź tutaj, byku. Jak widzicie, rzuca on dynamitem, co ciekawe. Rozwalmy go do końca i będziemy mogli się w niego zamienić. Zobaczcie, jak on ginie, to giną wszyscy i z niego mamy mityczną strzelbę. To jest ciekawe. I mamy transformacja w bossa. Tylko pamiętajcie o tym, żeby mieć ekwipunek tutaj i zobaczcie, co tutaj się dzieje. Po tym, jak się zamienimy, to nasze HP wzrasta. Jak widać w tym momencie stajemy się dokładnie bossem i co ciekawe, poprzez aktywację możemy przyzwać kolejnych pomocników. Także nie gramy sami, na przykład na solo. Także dzięki temu użyciu mamy tutaj większą energię, mamy więcej HP, ale przez to, że ten skin jest taki duży, to mi się wydaje, że jestem w jakimś slow motion.
Few moments later.
Podobno nowa mityczna pompa one hituje. I teraz zobaczcie, mamy tutaj mityka i w samym opisie mamy tak, obrażenia 82, szybkostrzelność 2,01, pojemność magazynka 10, czas przeładowania 2,35. Teraz sprawdźmy, jak to wygląda. Czy mityk one hituje? I akurat ten nie. Podobno w grze od teraz możemy się odradzać, nawet na solo. Ja jestem na solo i teraz bardzo proszę, weź mnie wyeliminuj. W moim ekwipunku, jak widzicie, mamy urządzenie do samoreanimacji i powinniśmy być powaleni. Zobaczmy, jestem powalony i aktywuję. Zobaczcie, dostaniecie snajperkę od kogoś, nawet na solo. Jesteście w stanie się podnieść. Czy ja wstanę? Czy ja wstanę do gry? Ej, to jest niesamowite, tylko mamy 30 HP, szkoda, że nie 100. Podobno granaty nie zadają teraz 40 obrażeń, a całą setkę. Więc jak widzicie, mam 3 granaty, mamy tutaj przeciwnika, rzucamy mu nejda pod nogi i zobaczmy. Mamy stówkę i to są te stare nejdy, które były kiedyś w Fortnite. Podobno dokładnie na tym miejscu na mapie możemy mieć od razu full metalu. I zobaczcie, wygląda na to, że dokładnie... O, i swoją drogą tutaj jest jakaś skrzynia. Zobaczcie, na tą chwilę mam 0 metalu. Klikam i zobaczmy, co tutaj się stanie. Nie wiem, ile to ma HP, ale mamy 100. Dobra, przejdźmy dalej. Kolejne banany, one dają po 7. Rozwalmy kolejne. Patrzcie, no to jest niesamowite. W sensie, może to nie jeden, a kilka naraz daje nam dosłownie w chwilę prawie max maców. No zostało mi tylko i wyłącznie 80, żeby mieć fulla. Rozwalmy jeszcze tego i jeszcze tego jednego wielkiego. Także ostatni i mamy full. Niesamowita lokacja. Jako że nejdy wróciły, sprawdźmy, czy możemy nimi łowić. Nejdy są już w moim ekwipunku. Przede mną mamy również jeziorko, więc no nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu rzucić tam nejda i zobaczmy, czy coś z niego wyleci dokładnie tak. Czyli jeśli macie nejdy na zbyciu, dobrze wrzucić je do wody. No bo zobaczcie, rybka, rybka, tutaj niby szary płaszczak, ale tutaj kolejna zielona, zielona. Także to działa. Zobaczmy jeszcze tutaj tak ekstra, czy działko jest w stanie wyłowić. No i niestety nie jest. Powinny wychodzić te ryby z tej wody wtedy. No ale jak widzicie, no nie działa. Sprawdźmy teraz, jaką odległość ma działko. I stoimy od siebie na tą chwilę 17 metrów. No oczywiście, że zadziała, więc ja może przejdę troszeczkę dalej. I mamy teraz 44 metry. Dalej działa. No będziemy mieli zaraz no, ponad 50, czyli 70. No i 70 metrów już nie działa. 67 <laughs> nie działa. 60. Dobra, 60 działa. I to w sumie patrzcie, jak szybko odejmuje HP. Także około 60 metrów. AWP One hituje w głowę. I okazało się, że mamy złotą wersję. Okej, mamy full HP i odpowiedzmy sobie na pytanie, czy tak faktycznie jest i tak faktycznie nie jest. 184. Dajcie znać, czy jest mityczna wersja snajperki, bo nie wiem. Podobno w grze możemy już otrzymać darmowego skina za to, że się zalogujemy. Zobaczcie, ja jestem w lobby, mam tutaj moją Renegade Riderkę. Wchodzę dokładnie do szafki, wchodzę w postacie, wchodzę sobie tutaj. O, swoją drogą totalnie inaczej to wygląda. Klikam dokładnie w to miejsce, daję niedawne i jak możecie zobaczyć, mamy tutaj darmowego skina Yuki, ale możemy już ją odebrać. Podobno w grze mamy teraz totalnie inne koło emotek. Jak widzicie, jestem teraz w szafce i jak widać, totalnie inaczej teraz to działa, ponieważ zamiast tych slotów możemy sobie to dać na takim okręgu. I co ciekawe, w grze mamy również wyszukiwanie, więc zaraz to sprawdzimy. I teraz tak, w grze klikamy sobie tutaj emotki i zobaczcie, wygląda to totalnie inaczej. I tak, zacznijmy właśnie od emotek. Gdy brakuje wam jakiejś emotki, na przykład, nie wiem, gracie to modela czy coś takiego, no to wpisujecie tutaj po prostu zaakceptuj porażkę, proszę bardzo, wyciągacie i tańczycie. No to jest świetne. Ja na to bardzo długo czekałem, żeby działało to w ten sposób. Podobno możemy wylecieć na balon i po prostu na nim siedzieć. No ale nie jest to takie proste. I zobaczcie, balon leci dokładnie do tej mojej stacji, na której jestem. I jedyne co pozostało mi zrobić, to użyć tego czegoś i postarać wylecić się tam do góry, ale nie jest to takie proste. Będziemy musieli to zrobić jeszcze raz, chociaż jest tutaj, zobaczcie. Muszę tam wyjść jak najszybciej i mamy jumpada i tym jumpadem pewnie będziemy w stanie tam wylecieć. A no, to w sumie nie jest tak do końca to potrzebne, co mówiłem. Ej, no, dawaj, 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 no, rozłożyłem, no, po prostu, no nie. Używam. Proszę bardzo. No, ląduj, ląduj. Jesteśmy w stanie tu wylądować. No to przecież to na turniejach, jak te balony będą, to nie dość, że was nie będzie widać, bo może... I to jest mistrzostwo. Tak szczerze, myślałem, że nie będzie się dało wylądować. I zobaczcie, jak daleko możemy po tym chodzić. Tylko uważajcie, żeby nie spać. No ale w razie czego, gdy macie plecak, no to możecie go po prostu użyć. Jak wiecie, gierka zaczyna się od tego, że nie mamy Battlebusa. Ale okazuje się, że Battlebus wraca. Gdy wejdziemy sobie tutaj dokładnie w zadania, okazuje się, że mamy zadania bojowy bus. I jeśli go klikniemy, to okazuje się, że jeśli tutaj wykonamy różne zadania, to bus ma do nas powrócić. I jednym z tych zadań jest to, że gdy otwieracie skrzynki, i w sumie to chyba nawet nieważne jakie skrzynki, zobaczmy, być może z tego nam no tak jak mówiłem, nawet z kasy lecą części busa i naszym zadaniem jest odbudowa busa i bus ma do nas powrócić. Jedna gierka ma wyglądać poprzez surfowanie, a druga ma wyglądać tak, że będzie busik z powrotem. Dajcie znać, co o tym myślicie. Do gry powrócił jeden z najbardziej oczekiwanych skinów. Jak wiecie, jest kilka skinów, na które najbardziej ludzie czekają, a jednym z nich jest skin z Lola. I jak możecie zobaczyć, mamy tutaj w końcu tego skina. Swego czasu nie mogli się dogadać coś tam, żeby ten skinek wrócił, ale wraz ze startem tego sezonu mamy go już dostępnego, także jeśli na niego czekaliście, to możecie znaleźć go w sklepie. Do gry wrócił zegar z Tilted Towers. Dokładnie tak, na lokacji, która ma przypominać Las Vegas, mamy tiltedowy zegar i mamy coś wokół tego zegara, więc w sumie ja tam wejdę i Zobaczę, o co tutaj chodzi. Okej, wejdźmy tutaj do środka. Jak widzicie, w ogóle wchodzi się poprzez ten zegar i wchodzi się do kasyna. Mamy tutaj jakieś sloty, tutaj jakieś kolejne. Oj, mamy kasy, z których pewnie poleci masa złota. 250. Wow. W grze teraz mamy nowy rodzaj automatów. I w sumie można powiedzieć, że te automaty wróciły do gry, dlatego że kiedyś już mieliśmy podobny właśnie z tą taką lamą. I teraz zobaczcie, po lewej stronie możemy kupić to nowe odradzanie. To jest niby medalion. Po prawej stronie możemy kupić nowe przedmioty. Możemy kupić zielone, niebieskie oraz fioletowe oraz amunicję. I tym razem mamy tu pompę. A na samym środku mamy tutaj specjal Nomad. Klikam go i możemy tutaj kupić dokładnie kombinezon do latania. I co ciekawe, pojawiają się również złote automaty, w których możemy kupić złote przedmioty. Tylko wtedy to kosztuje 2,5 tysiąca golda. O tym, że balony weszły do gry, no to chyba nie muszę wam mówić, ale zobaczcie, gdy lecicie tym balonem, to okazuje się, że nie bardzo jest jak z niego wyjść, ponieważ nie mamy tutaj żadnej tyrolki, nie ma nic takiego. Tu oczywiście mamy jakieś skrzynki do otworzenia, no i w sumie musimy czekać na to, jak będziemy niżej. Ale okazuje się, że nie. Okazuje się, że gdy wylecimy po prostu w ten sposób, to możemy <laughs> otworzyć lot. Ja myślałem, że mi się nie odpali, także o nic się nie martwcie, wyskakujcie z balonów. Tylko nie zapomnijcie otworzyć lotni. W grze mamy różnego rodzaju bramy, w sensie to jest chyba nowość, bo chyba czegoś takiego wcześniej nie było. Zobaczcie, tu jest jedna i teraz tak, jak naciśniemy ten guzik, jak ktoś tutaj będzie stał, no to niektóre bramy eliminują. Zobaczmy, czy ta. Także stań tutaj, dokładnie w tym miejscu. Ja klikam, no i zobaczmy, co się tutaj stanie. Czy zostanie wyeliminowany w ten sposób? No wygląda na to, że nie, ale chodźmy w inne miejsce, bo tam jest trochę inaczej. Dobra, po bardzo długich poszukiwaniach okazuje się, że mamy bramy. Mamy dwa guziki, jeden i drugi pewnie działa tak samo. Także stawaj tutaj i zobaczmy, co się stanie. Czy zostanie wyeliminowany? 3, 2, 1. Pierwsza wygrana w Polsce poprzez eliminację z bramy. Okazuje się, że mamy 6-7 na mapie. Jak wiecie, w Stanach Zjednoczonych mamy tą drogę 66 bodajże. I okazuje się, że w Fortnite, wiecie, no ta mapa jest na podstawie jakby Stanów Zjednoczonych. I mamy tutaj również główną drogę, która nazwana jest dokładnie 67. I nawet jeśli chodzi o to logo, jest ono bardzo podobne, czy się o kolorystykę, wykonanie. No i nieprzypadkowo mamy tutaj 67. Na mapie możemy znaleźć zniszczony Battle Bus. Ja właśnie lecę na lokację, na której on powinien być, ponieważ podobno możemy go znaleźć na rwących falach, czyli dokładnie na tej lokacji. I okazuje się, że dokładnie tam w oddali możemy już go zobaczyć. I jak wiecie, naszym zadaniem będzie skolekcjonowanie kół i tak dalej, i tak dalej, części tego Battle Busa. O, stoi tutaj manekin. Zapytaj o busa. Okej, czyli on go będzie naprawiać, no to wygląda. W grze pojawił się nowy portal, z którego możemy otrzymać nowy przedmiot. I zobaczcie, no na daleko tutaj mamy to rozmazane, ale jak podejdziemy lekko bliżej, to okazuje się, że jest tutaj pewna szabelka i ta szabelka, powiem wam od razu, halo, o, możemy. Ta szabelka, no jest powtórką tego, co już było kiedyś. Nie ukrywam, no i zobaczcie, jak to działa. Mamy coś takiego. Oczywiście możemy atakować kogoś. O, nie wiem dlaczego, ale ktoś się koło mnie pojawił. I możemy przechodzić w ten sposób. I to jest mityczne, czy to jest legendarne? To jest chyba legendarne. I na legendarnej mamy trzy takie użycia. No coś podobnego mieliśmy, także w sumie to trochę nic nowego. W tym sezonie wielką zmianą jest to, że mamy reboot vany, którymi możemy jeździć. I okazuje się, że no jak wiecie, one są dopiero na duo, trio oraz składach. I jeden z nich udało mi się znaleźć. Po prostu do niego wsiadamy i możemy nim jeździć. W sumie ciekaw jestem, czy można go rozwalić. On ma dwa... No nie, oponę sobie przebiłem i ja cię kręcę. 2700 ma HP. No jest to naprawdę ciekawa sprawa. Jak otworzyć tajemniczy safe na konspiracyjnym kanionie? Jak widzicie, ja już jestem na odpowiedniej lokacji i jedyne, co musicie zrobić, to podejść do tych drzwi oraz nacisnąć guzik, do którego ja teraz dochodzę. Klikamy go, drzwi się otwierają. Teraz musimy iść dokładnie w lewą stronę, zejść niżej, iść dalej w lewą stronę i mamy tutaj naprawdę bardzo dużą tyrolkę. Zjeżdżamy nią do samego dołu i oczywiście mamy tutaj nawiązanie do strefy 51, gdzie podobno w tajnych laboratoriach przetrzymywane jest UFO. I zobaczcie, po pierwsze mamy tutaj coś takiego. Na tej lokacji również mamy prawdopodobnie miejsca, gdzie mieliśmy właśnie tych ufoludków. Pełno zielonych tutaj mazi. I zobaczcie, jeśli w nią wejdziemy, tutaj można powiedzieć kolejny mit, to stajemy się totalnie niewidzialni. I teraz przed nami pokazują się wielkie drzwi. I jedyne, co musicie zrobić, to oczywiście podejść teraz do tego guzika, kliknąć go i zobaczcie, co tutaj się dzieje. Mamy otwarcie nowego, sekretnego bunkra. No chwilę trzeba poczekać, jak widać. Ej, ja nie wiedziałem, że tutaj jest jeszcze coś takiego, bo po pierwsze mamy w tym miejscu działko błyskowe i jest to legendarne. Oczywiście tutaj mamy nawiązanie do tej kosmicznej lokacji. Następnie mamy tutaj ulepszoną skrzynię, która nam daje albo... Ej! Mamy fioletowy pistolet, ja nawet nie wiedziałem, że on wrócił. Mamy tutaj beczkę, mamy tutaj leczenie. Następnie tutaj dalej mamy maść, dzięki której stajemy się niewidzialni, więc tutaj no można strollować kogoś. Podchodzimy, mamy skrzynię numer 2. I to nie jest wszystko. O, wyleciała mi snajperka fioletowa. I zobaczcie, gdy zejdziemy na dół, okazuje się, że mamy tutaj jeszcze jedną skrzynię. Druga skrzynia jest dokładnie w tym miejscu. I zaraz za tą barierą mamy statek UFO, w której jak widać siedzi banan. Widzowie, w grze pojawiła się siłownia. Zobaczcie, mogłoby się wydawać, że nie widać tutaj nic podejrzanego, jak czasem zaczynam odcinki z udawania. Mamy tutaj 515 kilo. Zobaczmy, czekajcie, tylko wyłączę muzykę. Okej, jedna już jest, druga już jest. Dokładnie w tym miejscu możemy spróbować podnieść 515 kilo. Patrzcie się, ile to będzie trwało. No nic. Ja idę na drzemkę. Jak się tutaj podniesie, dajcie mi znać. Czyli trochę tutaj jest taka walizka cierpliwości, można by było powiedzieć. No dawaj, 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 dawaj.
No, 1/4 już za nami. Ciekaw jestem, co my za to dostaniemy. Została 1/4. I już to prawie mamy, już to prawie mamy. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, 5% około. I co my za to dostaniemy? Zobaczmy. I... Ej, faktycznie coś za to mamy. Mamy pompę fioletową oraz 3 nejdy. Napiszcie w komentarzu, czy było warto. Mówiłem wam na samym wstępie, że kostka Kevin wróciła. I już wam wszystko pokazuję. Sprawa wygląda tak, że dokładnie przy kanionie w laboratorium możemy znaleźć kostkę Kevin. Co prawda nie jest ona takich rozmiarów, ale ja zabieram się za szukanie. Jeśli ją znajdę, to wam ją pokażę. Ogólnie tak, nie pytajcie, ile czasu poświęciłem na to, żeby to znaleźć, ale nie było to proste. Okazuje się, że jest to prawda. Już tutaj zacząłem mówić, że co to za oszust. Zobaczcie, to jest tutaj, jak wcześniej pokazywałem wam bunkier, to musicie iść w pomieszczenie dokładnie tutaj, po schodach. Dobra, i tutaj w dół. Tędy, tędy, tędy i tutaj macie takie te. Nie wiem, o co tu chodzi, ale zaraz za plecami okazuje się, że mamy tutaj kostkę. Słuchajcie, jest kostka. Potwierdzamy to, że to wróciło. Zobaczmy, czy możemy to rozwalić. Nie możemy tego rozwalić, czyli... Ej, i to spadło. Ej, to spadło na ziemię. Słuchajcie, fabuła, fabuła i jeszcze raz fabuła. I widzowie, jeszcze na sam koniec chcę wam jeszcze powiedzieć, że to, co mogłem dodać, jeśli chodzi o przedmioty, dodałem na moją mapę, na której swoją drogą jest zimowo-świąteczna aktualizacja. Wszystkie nowe itemki, które mogłem dodać, są dokładnie w tym miejscu. Tutaj macie kod do mapy, wbijajcie na nią i koniecznie wbijajcie na pozostałe filmy.